Cześć, tu Morda i teraz pokażę Wam, tak jak obiecywałem, tylko sprawdzam obrazek, gdzie oddać czaszkę zieloną. To jak pamiętacie, wziąłem ją w akcie pierwszym i teraz po wzięciu czaszki pomarańczowej musimy oddać zieloną w supermarkecie. Wchodzimy tutaj, załatwiamy bandziorów. Idziemy sobie za lodówkami i mamy ślady krwi. Bardzo łatwo trafić, nie ma z tym problemu. Jakiś pistolet tu leży. I idziemy do półki z misiami. Tu mamy jakąś strzelbę. I przytrzymujemy. I zielona czaszka jest w ten sposób poddana. I mamy tu Developers numer 2 Craft. Jest to tam jakaś broń. No i zostały nam jeszcze do oddania trzy czaszki. Z tego już mamy dwie. I to by było na razie na tyle. Cześć.